Siemano koniaro i koniarzu, ja jestem Flatter oczywiście i dzisiaj gramy w Hobby Horse Game. Chciałam wam nagrać tak z kamerki jak na razie, zaraz kamerka zniknie, ale chciałam wam nagrać, bo nie będzie tutaj mojej postaci w S S O. Oczywiście dzisiaj zaczynamy tą niesamowitą grę, ale powiem wam, że czekałam na nią mega długo, bo już wiedziałam, że ta gra ma wyjść, ale dopiero dzisiaj wyszła wersja demo. Jak na razie nie jest jeszcze pełna, ale koniecznie stwierdziłam, że muszę ją przetestować, zwłaszcza przez to, że robiłam event Hobby Horse Trico Cup. Jeśli nie widzieliście vloga z tego eventu, to oczywiście tu was zapraszam, albo tu, nie wiem, z której strony zawsze to jest. Z której strony jest link, ale oczywiście na dole w opisie również będziecie mieli link do tego vloga. Ja oczywiście dziękuję moim trzem ostatnim subskrybentom, tutaj wam się wyświetlają, jeśli chcesz do nich dołączyć oraz dołączyć na przykład do moich wspierających, to zapraszam do wspierania kanału. Tutaj są moi wspierający. I co? Zaczynamy tą grę. Dobra, więc jak widzicie, jesteśmy i przywitał nas chomiczek. W ogóle ja kocham chomiczki, naprawdę. To jest gra o hobby horsach, ale przywitał nas chomiczek. Dla mnie cudnie. Witaj w przygodzie z Hobby Horse. Język gry został dostosowany do języka. Dobra, dajemy polski oczywiście. Ta gra zawiera migające obrazy, jasne światła i szybko takie bodźce. Dobra, więc ja już też was ostrzegam. Jeśli ktoś ma problem z tym, to nie oglądajcie tego. I lecimy z naszą grą Game Incubator. Nie wiem, czy ta muzyczka będzie miała prawa autorskie, ale najwyżej... Jezus Maria! Ustawienia. No może audio sobie trochę ściszymy. Ej, dobra, ja się mega jarałam naprawdę tą grą, widzowie.
Boże.
Witaj w przygodzie Hobby Horse. Możesz sterować swoim Hobby Horse'em za pomocą klawiatury lub też myszy. Jeśli wybierzesz opcję poniżej, opcję tą można zawsze zmienić później w ustawieniach gry. Kurde, robimy myszy czy za pomocą klawiatury? Ja bym chyba dała klawiaturę. Widzowie, dobra, lecimy. W ogóle znowu jest chomik. Ja kocham to, że to jest chomik. Uuu, stwórz nowy profil. O, dobra, musimy sobie wybrać. O, ta mi się podoba, ruda. Ja mam teraz rude włosy, więc pasuje. Ale jest kotek, jest piesek. Podoba mi się kotek, ale on jest czarny i piesek też. Wybiorę ją. Ona jest taka wiejska, wiecie, takie no i ma rude włosy, a ja teraz mam czerwone włosy, więc pasuje.
Country girl.
Flatter oczywiście, nazwa profilu, rozpocznij grę. Kochani, w ogóle...
Jezu, kocham to, że to jest chomik.
W ogóle jak to jest ładnie narysowane, jak takie artystyczne, mega mi się to podoba. Jeśli będziecie chcieli, jeśli wam się ta gra spodoba, to możemy zrobić całą serię z tej gry, bo naprawdę to jest taki zbieg okoliczności, że akurat teraz jak robiłam zawody Hobby Horse i jest teraz ta gra, już wyszła, zawody Hobby Horse, więc w ogóle super. I ogólnie, kochani, chciałam wam tylko jeszcze powiedzieć, organizuję kolejne zawody Hobby Horse, tym razem w K J Prana. Tutaj wam się wyświetlają wszystkie informacje na tym plakacie, kochani. Tym razem są to zawody na Śląsku i są to takie zawody w stajni na świeżym powietrzu. Zapraszamy bardzo serdecznie wraz z K J Prana szóstego lipca. Przede wszystkim będziemy mieć tam zupełnie nowe kategorie, takie jak cross i będzie to cross w terenie. Klaudia w swojej stajni ma super tereny właśnie pod tą konkurencję. Będzie również moje stoisko, będą oprowadzanki, kochani, na prawdziwych koniach, więc zapraszam bardzo serdecznie. Jeśli chcecie spotkać swoje hobby horsy z końmi, to oczywiście zapraszamy, nasze koniki będą przyjazne. No i zapraszamy oczywiście na oprowadzanki i przypominam, wstęp jest całkowicie darmowy, więc kto chce pooglądać, to jest zaproszony. Naciśnij dowolny klawisz, dobra.
Enter. O nie, tam było jakaś tip, był podczas skoku coś. Boże, kocham to, że to jest chomik. Naprawdę. Po co się ograniczać? Im więcej hobby horse'ów, tym więcej zabawy. Wybierz konika, któremu chcesz dać nowy look. O, bo lewk w ogóle, źle napisane. Albo zabrać na wyścig. Dobra, muszę wybrać konia, widzowie, ale się jaram. Bo konik musi mieć swój styl, który wpływa na statystyki. O, statystyki tu są jakieś, zbierz je wszystkie. Te póki są do flexowania. No, flexowania, w końcu ktoś mówi, że się flexuje, tak? Że ja mówię zawsze flex i wy nie wiecie, o co chodzi. Widzicie? Gra Hobby Horsach wie. Zbieraj trofea i eksponuj je, aby wszyscy mogli je zobaczyć. Jezu, kocham tego chomiczka, on jest tak ślicznie w ogóle narysowany. Czas podotykać trawy. Oczywiście na torach wyścigowych. Użyj tych drzwi, aby wybrać lokalizację. Wow, jak to w ogóle wszystko super działa, patrzcie. Animacja tej gry jest cudowna. Dobra, wybierz konika najpierw. Wszystkie są takie same, jak na razie. Dobra, bierzemy tego chyba. Czekaj, stojak na konie, bo może one mają jakieś inne statystyki. Prędkość maksymalna, prędkość nie, one ma... Dobra, po prostu różne będzie można mieć. Dobra, projektujemy, widzowie. Chomiczek, tego nie zdobądź brązowy medal na wszystkich trasach. Lokalizacja, o kurde, czyli to są... <gasps> Lama, są tutaj do odblokowywania różne te, dobra. Jakiego bierzemy? Bierzemy siwusa? Dobra, ja bym wzięła siwusa. Kij jest na razie tylko ten dostępny. O Boże, jest miotła. Później oczy. Uuu, oczy. Kurde, nie ma niebieskich. Mi się podoba ten, ale te są bardziej takie groźne, wiecie, o co chodzi. Dobra, weźmy brązowe oczy. Chyba czarną grzywę, bo jak siwus, no to czarna, nie? Nakrycia głowy. A, grzywa, no właśnie, w sumie grzywa nam się przyda. Uśmiech. Nie ma. Nie ma żadnej marchewki, ale tu są w ogóle sztos rzeczy. Dobra, pokój. I co? I już y, zdobyłam coś. Zmień wygląd swojego hobby horse'a. Dobra, to już mamy za sobą. Niedostępne w wersji demo, dobra. W takim razie pokój i lecimy. Wyjść na wyścig. Nalejemy nasz pierwszy wyścig, widzowie. Sala gimnastyczna. Podstawowy tor gimnastyczny. Ale ten chomik ma swag. Mega mi się podoba ten chomik. Po prostu on jest cudowny, że on jest jakby takim naszym guardem, który pokazuje nam co, gdzie mamy robić. Naciśnij dowolny klawisz. Samouczek poruszania się. Witaj na swoim pierwszym treningu. Zacznijmy od podstaw. Poruszanie się, przejedź przez prosty tor najszybciej jak potrafisz. Dobra, próbujemy. Siwus, dawaj. Yy, skręca się, o Jezu, jak dziwnie. Dobra, na spacji się skacze i chyba najlepiej będzie mi yy, kierować myszką jednak. Znaczy myszką, yy, klawiszami. Jezu, ale piszczy. Jest git chyba. Ale dziwnie w ogóle. Jedź dalej. Pozostało jeszcze jedno okrążenie. Dobra, robię to. Ej, ale dziwnie się... O nie! Uderzyłam w tą! Uderzenie w bandę. Uderzenie w bandę było. W stojak oczywiście mi chodzi. Ale Jezu, dobra. Ej, nawet spoko to się... O, wyposaż, niebieskie oczka. Ale te są słodkie. Ale niebieskie oczka. Ja chciałam. Dobra, odblokowaliśmy złote trofeum! Nice! Ej, dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. Następny wyścig, kochani. Zobaczymy, jak nam pójdzie w następnym, ale jak na razie mega mi się podoba ta gra, w sensie ona ma taki potencjał. Skakanie nad przeszkodami. Na torze wyścigowym mogą znajdować się przeszkody o różnej wysokości. Aby zdobyć jak najwięcej punktów, przeskocz jak najbliżej górnej belki, nie wpadając na nią. Perfekcyjny skok odejmie trochę czasu, dobra. A dobra, czyli jak nie trzymam tego A S W D, A U W S D, to jest ten, dobra, czyli jak najbliżej.
Aj, co poszło nie tak? Po zebraniu wzmocnienia skoku, następny skok będzie wiele wyższy. Ale jak to się, jak się zbiera to? Przepraszam, nie no, boing dostałam jeszcze od pieseła. A, muszę przytrzymać spację bardziej. Dobra, Jezus Maria, gdzie ja jadę? Jak przytrzymam bardziej spację, to wyżej jadę. Już wiem, Boże, to nie jest takie proste na początku. O! No i to był ładny skok, prawda? Dobra, no uważaj, wjeżdżanie w przeszkody spowalnia cię. Dobra, wiem, już nie ten. Yy, ja bym poprawiła ten wyścig. <laughs> Mega gra. Mi się wydaje, że może tutaj być jakaś fajna seria z tej gry. O! No i to było śliczne. W ogóle bardzo ładnie, płynnie skacze ten koń. No i to był skok. Ale trzeba się przyzwyczaić. To nie jest takie łatwe, widzowie. Slay! Boże, jak tutaj młodzieżowa gra. O nie! Za bardzo w prawo skręciłam. O, czapeczka! Wyposaż. Dobra, mamy złoto. No jeszcze następny wyścig zrobimy. Możesz włączyć lub wyłączyć domyślne skręcanie myszką w ustawieniach gry. Ja wiem, ale ja się boję tej myszki, że teraz to spierniczę, bo ja bym chciała sobie kamerę obracać. Boże, jak pięknie jest ten komik narysowany. Ja bym chciała jeszcze raz, naprawdę artysta, który rysował tego chomika, szacun. Driftowanie? Co? Ej, to jest w ogóle, patrzcie, déjà vu, jak to? Déjà vu, I just been in this place before. Driftowanie umożliwia wykonywanie ostrych zakrętów w kontrolowany sposób. Co? To jest aż takie zaawansowane? Ej, ta gra jest, widzowie, niesamowita. Wykonaj drift, ale ja dalej nie wiem jak. Wypełnij pasek prędkościomierzem podczas driftu, następnie puść go. Ale jak ja mam driftować? Stop, stop, bo mój koń się zbuntował. Ale mogę wiedzieć, jak do dokonać driftu? Weźcie mi jeszcze raz powiedzcie. Driftowanie umożliwia wykonywanie podczas uzyskasz, kiedy napełnisz go driftem. Shift! A, przytrzymaj shift. Dobra, rozumiem. Jezus, ale poleciałam. Dobra, rozumiem, rozumiem. Shift. Nie widziałam tego wcześniej. Oj. No teraz to zadriftowałam. To nie jest takie proste. O. Oj. Ej, to nie jest łatwe, żeby później po tym drifcie kontrolować to. Ale spokojnie, naumiem się, obiecuję wam, widzowie. Jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z tej gry, to się naumiem. What? Dostałam parasolkę. Mam teraz konia parasolkę. No nie, brązowy. Nie, tak nie może być.
Jeszcze raz.
Pamiętajcie, nie, nie należy się poddawać. Dobra, lecimy. O, jak szybko galopuję teraz. To się nazywa galop, widzowie. Tylko ja chcę driftować tak samo jak autem, a tutaj się nie driftuje na koniu jak autem. Nie! Mogę jeszcze raz? Bo ja tu chcę w prawo, a później w lewo, bo żeby skręcić w prawo, musisz jechać w lewo i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Kurde! Bo ja chcę napełnić ten pasek, żeby dostać boosta. O, już lepiej. Dobra, widzowie, ja to robię, ja to robię, teraz będę mistrzem. Kurde, no, jesteś mistrzem, Flatter. Bez sensu. Dostałam, o, jakie dostałam ładne grzywy. Dobra, mamy złoto. Yy, albo wiesz co? Ja bym chciała wrócić do stajni i zmienić mojego konia. Wróć do pokoju, dobra, czekajcie, bo ja muszę się ten, <laughs> muszę zmienić konia po pierwsze. Serduszka może mieć. O mój Boże, jakie słodkie. Dobra, ważne, że mam niebieskie.
Wąsy! Dobra, nasz koń ma wąsy. Jak go nazwiemy? Ja bym go nazwała Zbyszek. Z naszej hobby horse'owej gry tak by się prezentował odcinek. Dajcie znać, czy chcecie więcej z tej gry. Przypominam, że to jest wersja demo, czyli nie jest to jeszcze oficjalna wersja końcowa, a chciałabym na pewno sprawdzić, jak będzie wyglądać, jak już będzie taka gotowa, gotowa. Więc yy, co, mam nadzieję, że zostaniemy następnym razem hobby horse'owymi masterami i stanę się lepsza. Wy pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał po więcej takich filmów oraz przypominam, że szóstego lipca organizuję kolejne zawody Hobby Horse K J Prana, gdzie będziecie mogli również kupić moje Hobby Horsy oraz Charmsy. Adres oraz wszystkie informacje będziecie mieli w opisie oraz tutaj na grafice macie wszystkie informacje. W opisie również znajdziecie link do strony K J Prana, a ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.